W takim sosie ziołowym z ziemniakami.
Mhm. Nice, fajnie.
Często go jem, dziewczyna mi zrobiła.
Fajnie, fajnie.
No nieważne, oglądnijmy teraz pierwszą rundę najważniejszej potyczki.
Dobrze, oglądnijmy tak.
Walka wieczoru, na którą każdy czekał.
Tak, tak.
Tak jest.
D J Palaside, widzimy skupiony. Będzie walczył z Szymonem.
Podadzą sobie rękę. Tak, tak. O, już pie... O! Ło!
I do parteru niestety, czyli najgorsze,
Ło! No i do
No i,
co mógł zrobić.
parteru!
no i koniec walki, elo.
Najgorsze to jest koniec walki już niestety.
Za bardzo niestety poleciał na pewniaka. Na pewniaka poleciał, za szybko.
Mhm. Myśl...
Został sprowadzony do parteru, a jak wiemy Isamu, jak to mówi, kulał
Dokładnie.
No, tak, niestety, niestety.
się po matach sześć lat.
No, to był błąd. To był bardzo duży błąd.
To był błąd. Chyba nieświadomy to zrobił, bo wpadł w niego.
Chyba, chyba w ogóle, ale mi się wydaje, że on dostał jakiś taki zastrzyk, wiesz, za bardzo adrenalina i po prostu wskoczył na niego niepotrzebnie, zamiast to rozegrać na spokojnie.
Więc może to było też jego rozwiązanie, żeby wpaść.
No ale ja się chuja znam, więc nie będę się mówił, wypowiadał.
Tu się nikt nie zna, nawet oni tam.
A, czyli mogę mówić, tak?
No.
Czyli mogę mówić.
<laughs> Możesz się wypowiadać, właśnie o to
Nie,
No to...
chodzi.
możesz mówić.
O, oj, z kola... Widzieliście, jak kola... z kolanem dostał?
Mhm.
No i koniec walki.
No i to wydaje mi się, że to już będzie...
Koniec, teraz go dusi. Daj mu wstać, dobrze, dobrze, daj mu wstać, niech się bici dali się. Tak jest, Palasite wstał.
Oleż walczy!
O!
Dawaj, dawaj, wstawaj, nice.
No ale
Walczy czy nie?
Nie daj się obalić.
powiem wam, powiem wam, oj, znowu, drugie obalenie mamy.
Aj, to, no to już są punkty dla Isamu.
To już są punkty, więc chyba wydaje mi się, że... Ale są trzy rundy, więc nie pierdolmy.
Fajnie, ale niech wstanie, niech wstanie. Chyba tam krew na czole Palasite'a, jak się nie widzę. Nie, nie, to tak czerwony jest po prostu.
Nie, to chyba ten pryszcz wyskoczył. Ten, ze stresu.
Szkoda, szkoda. Mógł ją trzymać w stójce cały czas walkę.
Ale powiem szczerze, jestem bardzo zaskoczony tym, że... Bo wszyscy tak, wiesz, bardzo mówili Isamu, Isamu, ale Palasite?
Mhm. Nie, fajnie. Może przytrzyma to na ziemi.
Co ty pierdolisz? Przecież go robi jak chce.
Wiem, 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 ale chcę jakby tak, wiesz, mówić, żeby było miło, wiesz o co chodzi.
No i oddaje plecy i jest głowa i mamy chyba
A.
No, no, o, koniec,
zapiętą klamrę na szyi. Tak jest, koniec walki.
Koniec walki!
koniec. O, wyrwał się.
Nie, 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 nie. Czyli jednak Isamu...
Ej.
No ale,
Aj, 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 wyrównana walka, fajnie, fajnie.
ale, no dobra, niewyrównana, ale Palasite nie zginął od razu.
Kurczę, już nie wiem, co mówić o tej walce.
No całą siłę używa, żeby się wybronić jakoś
Tak.
Tak, więc on teraz, nawet jakby to było, wiesz, nawet jak da radę, to niestety, no, oj, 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 oj.
Palasite.
Dobrze. Ej, powiem ci, że Palasite mi imponuje. Naprawdę.
No tak, ale to samo mówię, że wiesz, że każdy się nie spodziewał, że będzie jakiś, wiesz, ale no zobacz, on z nim, ale zobacz, on z nim robi co chce teraz w tym momencie, nie? No Isamu jednak, tak, tak, ale chodzi mi o to, że jest, no, no Isamu ma spokój na twarzy, jak to robi.
Koniec rundy.
To jest, widać to.
Okej.
Tutaj tak troszkę jest stres.
Ty, ale on miał jakąś klamrę zapiętą i koniec rundy chyba go uratował, czy nie?
Eee,
Na rękę dźwignię jakąś miał.
Na ręki to też była i był koniec rundy.
ale jemu się chyba wyśliznęła ręka.
Możliwe.
Mi się chyba wyśliznęła i dopiero...
Druga runda.
No właśnie nie wiem, bo my nie słyszymy gongów i tak dalej, więc...
No właśnie.
Patrz, wpadł w niego niepotrzebnie.
Ale wpadł w niego niepotrzebnie, za szybko moim zdaniem, nie? On widzisz, on tutaj go...
I tu już go sobie złapał Isamu.
Tak, tu już się złapał i tu już było...
I tu już wiedział, co z nim robić. On sobie już poczuł się, a mam cię.
Dokładnie. Tak, tutaj on nie, nie trafił go w sumie nawet, Palasite, nie?
No.
No, wykorzystał to. No tak, no.
Ładnie, ładnie go obalił. Dwa razy, dwa sprowadzenia.
Pięknie.
No Palasite musi nokautem się ratować, jeśli chce w ogóle to wygrać.
Tak, tak. Ciekawe, właśnie teraz ciekawe, jakie będzie jego podejście, wiesz.
Fajna walka, powiem ci, że ja czuję takie lekkie emocje. Nie wiem jak ty, Marcinie.
No, no, no.
Ty masz pewnie wyjebane na wszystko.
No trochę. Nie, wiesz co?
Siema.
Cześć.
A ten, chcesz z nami wywiad sobie zrobić? Zapraszamy, chodź. Chodź.
Proszę bardzo, to mikrofon trochę spocony jest.
No to we dwójkę macie mikrofonik.
Tak? Spoko, nie ma problemu. Damy radę.
Teraz mamy... Eee,
Spocony.
Ja pierdolę.
cześć, eee, czym się zajmujesz dzisiaj?
Dzisiaj, e, dzisiaj po prostu wyglądam.
Aha, okej.
<laughs> Dzisiaj nie robię nic.
Okay.
Wychodzić.
E, jak się nie mylę, Warsaw Shore Ania. Mała
Dobre czy nie?
Tak, mała, dokładnie.
Ania. Bo wiecie, trochę się zmieniłaś, jak ostatnio cię
Dobre było czy nie?
Co?
widziałem na dużym ekranie.
Dobre było czy nie?
E, pytam
No.
Nie mój głos.
ogólnikowo, co sądzisz o gali całej dzisiaj?
Ale komplement czy był dobry.
E, gala bardzo fajna.
A, a co powiedziałeś?
E, dużo rzeczy się działo, dużo ludzi przyjechało w ogóle.
Bo ona powiedziała, że dzisiaj wygląda, a ja powiedziałem, że jej wychodzi.
Bardzo fajny był doping.
A, dobrze.
A nie
E,
O,
podziękowała.
trochę jest mi szkoda Don Kasjo, bo
zobacz, co tu się dzieje.
Mhm, o, często to powtarzają tutaj
uważam, że
Ale oni też się
ludzie.
e,
O, ale
nie interesują walką.
tak, że uważam, że wynik jest y, po prostu y, chujowy, no nie ukrywajmy, ale to, to nie było fajne i została mu zrobiona bardzo, bardzo duża krzywda.
buła, kurwa. Dobra, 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 dobra.
To znaczy tak, fej, czy ogólnie M M A y, rządzi się takimi prawami, że tam są też punkty, były obalenia i jakby tak laik, w sensie tak samo jak ja, myślałem, że wygrał Don Kasjo, tak?
O!
Też byłem za nim.
No właśnie tylko y, przerwę ci.
E, przy werdykcie, ale... Hmm?
Ja y, właśnie dostałam y, wiadomość od razu po tej walce od kogoś, kto y, na takich galach jest jakby główną gwiazdą i to nie mówię o galach tak jak tutaj.
Mhm.
Y, ludzi, którzy, którzy po prostu się biją trzy miesiące, tylko od,
Że werdykt jest niesłuszny.
Chcesz?
wiesz, i powiedział mi, że nigdy w życiu nie widział tak złego werdyktu.
Chcesz?
Okej, okej.
Nie, dziękuję.
Jak w tej walce.
Jasne. A tylko ten werdykt cię zaszokował. A na przykład co sądzisz o walce panny Linkiewicz kontra panny Godlewskiej?
Ale zostaw. Nie zabierz mi, dobra?
W ogóle sympatyzujesz z którąś? Gadałaś kiedyś z nimi? Jak to wygląda?
Znaczy kontakt mam z Esmi, o tam się ktoś bije. <laughs>
A, stówka, stówkę zawinął.
Uuu, nieźle.
Kontakt miałam z Esmi, ale y, ogólnie żadnej nie kibicowałam w żaden
Nie no, zobacz, co się dzieje, no.
Mhm.
sposób.
No i samo, kurwa.
Uważałam, że wygra po prostu lepsza, no i,
Wygrywa, wygrywa.
I
y, no i
Samo.
wygrała, ale...
wygrała lepsza.
Okej, okay, ale tak nie, nie myślałeś sobie, że o, widzisz taką Linkiewicz, która jest głowę wyższa, nie?
Chyba żadnych ciosów nie ma, nie? Czy takich ciekawych?
Troszkę posturą większa, no to...
Znaczy, bo gdzieś tam w
Jakieś tutaj są w żebra, tutaj w
Okej.
podświadomości miałam to, że jednak y, Linkiewicz ma, ma większe szanse,
żeberku, tutaj wiesz, w jąderko, wiesz o co chodzi.
O, stół.
nie?
Okej. Ile
Co myślisz o stół?
Fajny, fajny człowiek.
musiałoby wpaść na twoje konto, żeby zobaczyć cię w tej klatce?
Pół miliona.
Fajny człowiek, fajny człowiek.
O, nieźle, czyli, o, nieźle, nieźle. A myślisz, że w przyszłości, oczywiście nie za rok, dwa, ale na przykład yy, będzie stać
A co on robi teraz w ogóle?
E, chyba nagrywa dalej, nie?
włodarzy na takie show?
Nie, ja w ogóle nie jestem...
Du dusi go!
Ej, ja właśnie, bo ty powiedziałeś.
<laughs> A to dalej trwa? Już myślałam, że już jest
Yy,
Tak.
koniec.
ta, od walka Isamu z Palasaidem.
Aha.
Jeszcze jest walka.
Właśnie dlatego jest emocjonalna.
A, dobra.
Kolejna runda w parterze jednak,
W parterze trwa, będzie trzecia runda.
Czekaj, bo ja jeszcze chciałem jedno, bo co do tego wyniku tam Adriana, y, to ja tego nie oglądałem, ale to prawda, że tam tłumaczył ten wynik y, Różal?
jednak Isamu prowadzi.
Na tym?
Nie wiem, bo my...
Bo, bo właśnie dużo osób mówiło, że, że...
My jeszcze nie oglądaliśmy gali, my oglądamy właśnie w ten sposób galę.
No właśnie, ja wiedziałem, że niby w studiu siedział Różal i niby tłumaczył, dlaczego Adrian wygrał.
No może przez te obalenia, może...
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, bo nie oglądałem tego, ale nie wiem.
To może, może, może miał więcej właśnie takich... Y...
O, patrz, jak taki przewró- on go przewróci, teraz go sobie dosiądzie, czyli on go kontroluje, to jest najbardziej chyba punktowane w tej całej zabawie.
Tak.
Tak, no tak, no bo to było M M A, nie?
Bo gość się przewraca, to by siada.
Ale...
Więc jak kilka razy coś takiego zrobimy, to możemy sobie stworzyć wielką przewagę, yy, niekoniecznie dużo
O. Casting couch.
Że
uderzając.
Couch.
szczerze, on się nawet y, nie bronił w pewnym
Casting couch, myślisz?
No.
momencie już.
No był zmęczony.
Wiesz, o co chodzi? Tak, dokładnie, więc jakby...
Mogłoby tutaj być.
Tak, ale chyba jesteśmy amatorami na tyle, że nie ma co dyskutować.
Petite blonde.
Pytanie poza Fame M M A ogólnie, że ci przerwę.
First Anal Quest.
No.
Co teraz planujesz robić?
W swojej karierze?
Nie oglądam takich rzeczy.
Czym się teraz zajmujesz?
Naprawdę?
Nie. Co to jest? Kto to?
E, jest coś, e, czym będę się
Mateusz,
Znana osoba chyba, nie?
zajmowała, to jest coś większego, ale
Bo Mateusz Borek.
Aha.
jeszcze ode
Tajemnica
Znana
mnie, tak,
dla
osoba, tak?
tajemnica,
To była.
twoich fanów.
e, tak, e, jak wszyscy mówią, jak to się na to mówi, jak on wszyscy mówią? Secret, e, top secret, tak, tak, kurwa, oczywiście nic nie wolno powiedzieć, więc jakby e, muszą wszyscy jeszcze chwilę poczekać, ale co, no póki co nakręciliśmy nasz e, cudowny program
Top secret. Top secret information, okej.
No i mamy trzecią rundę!
i, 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 i co, i tyle, no.
Okay. A kolejne występy w Warsaw Shore?
O, oczywiście, że tak, ja się nie rozstaję z tym programem.
Ale jest to w jakimś stopniu szaleństwo mega tam, nie?
Oczywiście, że tak, przygoda życia.
A odgrywane są tam jakieś sceny, czy wszystko jest na żywioł?
Wszystko jest high life.
High life, okej.
Tak, polecam wam też tam zajrzeć. <laughs>
Ja się nie nadaję, ja nie piję, ja nie piję alkoholu.
My do Warsaw Shore? Nie, no ja bym się... Ja nie, ja chyba się wstydzę.
Naprawdę?
Hmm. Kiedyś piłem, ale już nie piję.
O Jezu, straszne.
Ja to czasem się
<laughs>
O, widzieliście tego kopniaka, jak odleciał?
napiję, ale to raczej nie.
No, no. Tutaj nie trafiony.
No teraz się musi Palasite ratować. A ko- kojarzysz dwóch panów?
No ale...
Nic, w ogóle zero youtuberów, nic.
Ju, ju...
Ja nawet nie wiem, z kim ja siedzę, ja was przepraszam.
Ja już nie jestem youtuberem.
No, ale, ale nie kojarzę.
Ja jestem... Nie kojarzę rapera.
A, szkoda.
Ale jakby chciałabym, chciałabym e, jakby wszystkich poznać, no bo jakby fajnie jest.
Patrz, patrz, patrz.
E,
Szkoda, że nas nie znasz.
Łoj go tam, łoj go tam.
no też, ale naprawdę mi też jest bardzo przykro z tego
O, Palasite, tutaj
No mi jest
powodu. To
kolanko.
bardzo.
nie, to nie jest tak, że gdzieś w jakiś sposób się wywyższam, po prostu nigdy w życiu nie, nie siedziałam w, jakby w,
Ale jesteś youtuberem.
Trochę tak.
w świecie YouTube'a.
Ale to nie jest nic złego chyba, nie?
Szkoda.
Teraz zaczęłam.
Pa, pokazuję mu.
Ojejku, <laughs> przepraszam.
Który
Widział?
Nadrobię, obiecuję.
pokazywał?
Oczywiście, mam nadzieję.
Yy, Palasite.
<laughs>
On tak
Tak
Nadrobię, nadrobię
pokazywał?
oboj.
na pewno.
Dostaje...
Widziałeś Palasite tak?
Tak?
No.
Dostaje bęcki.
No prowokuję go, żeby wyprowadzić z równowagi.
No. O, o, kurwa, ale oberwał teraz, nie?
Ale jednak przetrwał trzy rundy.
No
E, a
Nie, nie.
właśnie, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
czy żadnego youtubera nie kojarzysz? A Bonusa B G C na pewno kojarzysz.
Bo ja zrobiłem, na czacie powiedziałem, że pisali masno, nie wszyscy pisali.
Tak, Bonusa tak, bo oglądam jego filmy, jak był no nie, to tak.
O matko.
Tylko tyle, z niczego
Przepraszam. O
Tam zaistniał, tam
innego go nie
kurwa!
zaistniał.
kojarzę też.
Jaki taran!
Także, słuchajcie chłopaki, ja muszę uciekać,
Pewnie.
Jasne,
bo mi
Pewnie,
nie ma
Bardzo dziękuję za
pewnie.
problemu.
ekipa moja
rozmowę.
Nie ma problemu.
ucieka, oddaję mikrofon, też się trochę spocił.
Nie, nie ma problemu.
Dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczyska.
Trzymajcie się, pa!
Dziękujemy, hej.
Trzymaj się.
Papa, trzymaj się.
Dobrze, patrzcie tutaj, co tu się dzieje, panowie. Tutaj jest teraz na pieska sytuacja.
No, ale to niestety już jest, wiesz... Yy...
Szkoda, że nie była tutaj na pieska sytuacja.
Tak. Tak, szkoda.
Ja mam dziewczynę, nie mogę takich rzeczy popierać.
Ja też mam dziewczynę.
Przepraszam. Ta na pewno nie ogląda.
Ja też mam dziewczynę.
<laughs>
<laughs>
Ej, właśnie, dlaczego jak, za, właśnie ta gala się już kończy, a właśnie tak powinni wyglądać goście. Przychodzą elokwentni, no Nitrozyniak nawet był elokwentny, co mnie zdumiło.
Tak.
Tu dziewczyna przychodzi, wygadana, fajnie. Szkoda, że wcześniej tak nie było.
Zobaczcie, tutaj jest właśnie, tutaj takie jest uderzanie, tak, jak widać.
No i kończy się trzecia runda.
No i kolej, no, no, tutaj jest rzucane w tym momencie, powiem, no niestety.
Koniec walki, no. Wytarł nim podłogę trochę, ale tak czy siak szacunek dla Palaside'a, że wytrwał.
Że wytrwał trzy rundy, tak, dokładnie, bo
Że nie dał się skończyć przez trzy rundy.
Tak.
nie dał się zrobić na K O, ale go dusi. No jest.
Tylko patrz, te ciosy, te ciosy nic nie znaczą, te ciosy nic nie znaczą, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak, no ale i tak na punkty wygrano, no, no. Nie, oszukuj, nie oszukujmy się, no tyle ile tam było tych rzutów na ziemię, no jakby teraz kurwa Palasite wygrał, to...
Wygraj samu.
No nie, oczywiście nie, ale yy, fajnie się zaprezentował.
Ale gratulujemy, bo...
Nie było, bo zobacz, większość tutaj zawodników, którzy nie mają tego doświadczenia, to jest taki częsty błąd nowicjusza, że każdy tak ma, że wiesz, przed ciosem uciekasz, chowasz się, nie?
Tak.
U Palaside'a tego nie było.
A to nie...
Nie, cały czas, wiesz, yy, no nie chcę, wiesz, zrobić z ciebie eksperta, ale fajnie wypadł, fajnie wypadł, naprawdę.
No, no. No, Boxdel zadowolony, bo się zgadza wszystko, no jak miało być, nie?
<laughs>
Trzy rundy były.
Ale wiesz, wletywał w niego, nie czuł strachu, super, super.
Fajnie, nie no fajnie, no.
Ogólnie gala na plus, yy, sportowo, kurwa, co miało być, miała być beka, miało być...
Tak. Ale, po, ale powiem wam ogólnie, jak zobaczyłem ogólnie taką oprawę całą tego, to myślałem na przykład, że na dwójce już się nie da tego pobić, że to już jest taki, wiesz, no,
Robi wrażenie. Wiesz, mi się wydaje, że tu bardziej śmierdzi narodowym za kilka lat.
no.
Nie chcę mówić miesięcy, lat.
Lat? Co ty? Ja myślę, że szybciej.
Lat.
Tak.
Piękne słowa.
Piękne słowa, Łukasz.
Piękne słowo.
Piękne słowa, Łukasz. Szkoda, że to nie ma, nie ma mikrofonu czwartego. Tak.
Fame M M A tworzy historię.
Tak.
Tak.
A tworzą, a Fame M M A tworzą ludzie, więc to ludzie tworzą.
Łukasz, ty powinieneś zająć się czymś grubszym, stary.
No. No, dokładnie.
Robić podcasty, ale mówię ci, stary, podcasty robić, zapraszamy ja, ty, Łukasz. I wiesz, ży- przegrane życie. Siedzimy na kanapie, dwudziestosiedmiolatek rudy, ziomeczek, kończący się
<laughs>
Powiem ci, że ja na streamach tak od, wiesz, od, no chciałem powiedzieć, że od pół roku, ale...
streamer. Ale ludzie lubią to oglądać, kumasz, bo ktoś sobie siada, odpala sobie piwo i tak przegram z tobą życie, bo jesteś zajebisty, stary, w przegrywaniu życia.
I mówi, ma rację. Ty, nie przegrywam sam.
Dobrze, uwaga. Bo jeszcze nic nie wiadomo, moi drodzy.
Przecież wszystko wiadomo.
Nie no, ja, tu...
Jak już widzieliśmy, różne rzeczy się dzieją na tej gali, więc musimy poczekać.
A jak dwie naraz podniesie?
Nie no.
No, kurwa.